Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale w ten piękny, słoneczny dzień. Postanowiłam, że dzisiaj przyjdę do Was z inspiracją, pomysłem na grillowany obiad, który możecie podać właśnie rodzinie czy też przyjaciołom. Zbliża się majówka, więc myślę, że pomysł będzie idealny. Także zapraszam do oglądania. Więc co dzisiaj będę serwowała? Będę serwowała pyszne szaszłyki z kurczakiem i warzywami oraz ziemniaki w mundurkach. Jeżeli chodzi o ziemniaki w mundurkach, będziemy potrzebować młodych ziemniaczków. Mogą też być stare ziemniaki, nie ma tutaj to większego znaczenia, ale że już dostępne mamy w sklepach młode ziemniaczki, więc oczywiście je wykorzystam. Mam tu kilka sztuk ziemniaków, w zależności ile będziecie tutaj potrzebowali, też zależy właśnie ile osób będziecie gościć. Więc tak, ziemniaki młode, czosnek, folię aluminiową, oliwę z oliwek oraz oczywiście sól oraz pieprz. Jeżeli chodzi o ziemniaki, to tyle. Do szaszłyków wykorzystam pieczarki. Oczywiście patyczki będą tutaj niezbędne do szaszłyków. Cukinia, papryka, sól oraz pieprz, no i zamarynowany kurczak. Kurczaka zamarynowałam dzień wcześniej, więc jeżeli chodzi o marynatę, zapraszam Was do poprzedniego dnia. Do przygotowania naszej marynaty potrzebować będziemy oliwy z oliwek. Zapomniałam, musztardy. <laughs> Musztardy, pieprzu, soli, ostrej papryki i oregano, no i oczywiście kurczaczka. Ja już wcześniej kurczaka pokroiłam sobie w takie duże kawałki, żeby później było nam łatwo nawlekać na duże wykałaczki. A więc zaczniemy sobie od musztardy. Na taką jedną pierś kurczaka daję jedną małą łyżeczkę musztardy, około 2 łyżek oliwy z oliwek, dużo soli, pieprz, też sporo. Podczas grillowania te przyprawy jakby zanikają, niektóre się podkręcają, ale jeżeli chodzi o ostre przyprawy, to mam wrażenie, że one znikają. Ta ostrość gdzieś się gubi. Więc daję tego dużo. No jak mówimy o ostrości, to ostra papryka, myślę, że tutaj mogę zaszaleć i dam tak z łyżeczkę. No i oczywiście odrobinę ziół, w tym przypadku daję oregano. Też około łyżeczki. Mieszamy. I tak zamarynowanego kurczaka zostawiam na całą noc w lodówce, przykrywam go folią i na następny dzień będziemy przygotowywać nasze szaszłyki. Przygotowanie naszego grilla zaczniemy od ziemniaczków, więc przejdę do umycia dokładnie naszych ziemniaków, ponieważ zostawimy im skórkę.
Ziemniaczki mam już dokładnie umyte, zostawię je tutaj, żeby woda z nich ociekła, a ja przejdę do wycinania folii aluminiowej. I wycinam sobie z folii takie duże prostokąty, kwadraty, żeby zmieścić po prostu całego ziemniaka, żeby można było je później ładnie zagnieść i piec. Zanim przejdę do zawijania ziemniaków w sreberko, najpierw zetrę sobie dwa ząbki czosnku. Na tą ilość ziemniaków, którą pokazałam, wykorzystam tylko dwa, a następnie przekroję ziemniaki na ćwiartki. Więc zabieram się do tarcia czosnku na małych oczkach. Teraz przechodzę do nakładania ziemniaków na folię, więc tak, kładę sobie nasze ćwiartki jednego ziemniaka na folię, sypię solą, pieprzem, polewam odrobinką oliwy i dodaję szczyptę startego czosnku. No i teraz zawijamy po prostu jak w sakieweczkę. I czynność będę powtarzała ze wszystkimi moimi ziemniaczkami. Gdy nasze sakieweczki z ziemniakami są już gotowe, ja przechodzę do szaszłyków. Jeżeli chodzi o szaszłyki, zacznę od papryki, którą oporządzę, wydłubię wszystkie pestki. Ja wcześniej wszystkie warzywa umyłam, więc zabieram się za robotę. Gdy papryka już jest ogarnięta, ja przechodzę do krojenia jej. Będę kroiła wszystkie warzywa w takie duże kawałki, ponieważ później będziemy je nadziewać na wykałaczki, żeby po prostu nam to później na grillu nie pospadało. Więc kroję takie wielkie plastry. Gdy papryka już jest gotowa, ja przechodzę do krojenia cukinii. Cukinię tak samo pokroimy w takie duże, grube plastry. Cukinia pokrojona, więc przechodzę do pieczarek. Ja tutaj pieczarki mam takiej normalnej wielkości, więc przekroję po prostu tylko na pół. Więc tak, warzywa mamy pokrojone, kurczak zamarynowany, pachnący, aromatyczny, soczysty, gotowy, więc przechodzę do wykałaczek i zabieramy się do zanadziewania. Jeszcze taki mały update ode mnie. Koniecznie do szaszłyków przyda się jeszcze cebula, nie zapomnijcie o niej tak jak ja, więc pokroję jeszcze tutaj takie grube plastry. Przechodzimy do nadziewania naszych szaszłyczków. Tutaj jest to kwestia indywidualna, nie ma to większego znaczenia. Ja zacznę sobie od warzyw, następnie mięsko, więc myślę, że na takim patyczku zmieści się około 2 mięsek. Zaczynam.
Szaszłyczki są już gotowe, ziemniaczki gotowe, więc idziemy grillować i będziemy się rozkoszować pysznymi potrawkami. I oczywiście do grilla mam tutaj swoje pyszne sosy, oczywiście nie obeszłoby się bez nich, czyli sos z pieczonej papryki, pyszny, strukturalny, no i sos czosnkowy z czarną porzeczką. Polecam koniecznie, oczywiście przepis też jest już na kanale.